Moto Addicts, tu się nic nie psuje.
O Jezu.
O kur... To jako żeś se dupę wyrwał, agent. Najechałeś na butelkę. Ty, co to za dziura, ty?
Witam mnie na warsztacie.
E, opa! Jadę pod prąd. Jazda pod prąd.
<laughs>
Zobaczcie, <laughs> bezkarnie jadę pod prąd. <laughs> Jedziemy z Martusią w stronę słońca.
Tak.
<laughs> Chłopacy zaraz mają podlecieć, ale ciepło w tym kasku, nie?
No,
O, jak przyjemnie z otwartą szybą.
mnie to zatyka zaraz, ja nie potrafię tak z otwartą szybą, nawet przy takiej prędkości jechać.
Co ty gadasz? To ja ostatnio...
Ja patrz, od razu, a, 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 jest normalnie <laughs> zatyka mnie.
<laughs> Zatyka cię przy księciu.
Poważnie, ja tak mam. Nie mogę.
Jeszcze nie ma pierwszego lipca, także można cisnąć poza zabudowanym, nie? Bo nie zabiorą prawka, najwyżej pięćset. <laughs> Ja pierdzielę, wiesz co, jak ja mam tak jeździć, takie uprzedzenia czuć, że tam mogą stać, czy tamto, nieprzyjemnie się jeździ, naprawdę.
Wiem, przekichane.
Nie żebym jechał niezgodnie z przepisami, ale... No ale nieprzyjemnie, no.
To jest kurczę. O Jezu.
O kur... Chłopa.
O.
Czułaś, jak piszczało? Uuu.
O.
Ty, ale mo mocno musiałem hamować. Ty, ale hamowanie to masakra. <laughs> Dobra, zaraz jedziemy gdzieś. Dzień dobry. Lecimy na Płock?
Ja to muszę do domu jechać.
A co, masz robotę?
Ja.
To lipa.
No mówiłem ci, wyjeżdżaj o czternastej.
Ba, to ja miałem robotę. <laughs> Ty, śniło mi się, że miałeś K cztery dzisiaj i że zamieniliśmy się.
Przygasa ci licznik jak palisz? Nie.
L- światła na pewno. A licznik? Zaraz ci powiem.
Na pewno nie. Na razie.
Nie.
Mówię. Coś musi być zjebane.
Ale wiesz, ale ja, ale ja w dzień nie mam podświetlenia w liczniku.
Hej.
Wyświetlacz, wyświetlacz mi nie przygasa, ale podświetlenie czerwone mi w nocy chyba przygasa.
Ja też nie mam.
Bo mi się uruchamia czujnik światła, a dopiero mi czerwone świeci w nocy. Ale od, od środy, czy to od czwartku będzie, nie? Jak już będzie, będą zabierać prawko przy stu czterdziestu.
W sumie na upartego to dla nas się nic nie zmienia.
Znaczy, no wiesz, teraz, teraz by cię zatrzymali przy stu osiemdziesięciu, dostajesz pięćset, a wtedy zabiorą, nie?
No dobra, ale ile przez ostatni rok czy dwa lata, ile miałeś kontroli motocyklem?
No nie miałem, ale... Ale cię, ale...
No, dlatego nic się nie zmienia.
<laughs> O, tak ładnie zapachniało kwiatem jakimś.
Czym? Obiadem?
Jakimś kwiatem, nie wiem jakim. Ale wiesz, że motocykl, yy, nie widać tego, ale fizycznie on tak robi minimalnie. No, takie milimetrowe ma takie ruchy. Kiedyś widziałem w spowolnionym tempie, jakie, jak to jest, że motocykl potrafi prosto jechać. I właśnie tak minimalnie te koło chodzi prawo-lewo.
Motor stoi.
O, K cztery.
W P L.
Siema, o, pa! Mało ręki nie wyrwał. O kur... Najechałeś na butelkę. Aż pękła.
Serio?
No. Przednim kołem, tylnym chyba nie. Nie ma dziury?
Eee, chyba nie ma. Mała była?
Nie, to jakaś butelka chyba leżała. Piękny czarny dym.
Motulem. Motulem. Na niebiesko daje chyba.
Czarne. Już ewoluował na czarny. Nie ma takiego bicia.
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. No, no dobra, no.
Co, paliwo?
Zjadłbym coś, ale nie wiem, czy mi sprzedam.
Olej, jedziemy za ciepło.
Głodny jestem.
A no tak, bo ty na obiad miałeś zupkę chińską, którą zjadłeś parę dni wcześniej. Dzwonię do niego, mówię, że kotlety od, odleżę, odleżam kotlety.
Tak. Nie, kuskus była kasza.
A, a agent mówi, że zupkę, zupkę szukam, którą chyba zjadłem parę dni temu.
Dzisiaj była kuskus kasza.
Kasa kuszkusz.
Obiad.
Ale bez mięsa to nie, nie, nie wchodzi.
Kuskus. Ja to z jogurtami.
<laughs> Co ty gadasz?
Serkami homogenizowane smakowymi jest super.
O kurno, to ja nie jadłem takich rzeczy.
Ja też nie jadłam.
Robisz sobie w talerzyku? No to cały talerz to robię, nie?
Aha.
I wiesz, wsypujesz tego, a jadłeś kuskus kiedyś?
Nigdy chyba.
Ona jest taka tylko wodą za, za tego i ona w parę minut jest gotowa.
Nie, jadłeś kiedyś, chyba u rodziców jedliśmy.
O kurna.
Nie wiem, dwie, trzy minuty do pięciu.
To nie jadłem nigdy tak.
Dużo węglowodanów, białka ma też.
Zobaczmy po siedemnastu minutach ile wyświetleń.
Też paręnaście godzin potwierdził.
trzysta siedemdziesiąt wyświetleń.
Czekaj, założę ten.
Pi, pi, wypierdalaj.
A ją odpalę, czy nie? Czy to się dzieje?
No chyba przez telefon gada.
A.
Tak mi się wydaje, że może przez telefon gadać. To...
Co to kur... Chyba nie pali mu. Ty no ostatnio to coś ciągle są jakieś akcje, że komuś coś nie pali.
Nie robota?
Nie pali? O curwa. Ty, ale, norma, ale normalnie podjechałeś, było?
Co, nie ma nic?
Może klema się odpięła.
A patrz, aż się blokowała.
Aku by trzeba...
No, albo akumulator padł.
Ty, a poczekaj chwilę. Miałem tak w sradzie raz.
To weź poskacz na nim lepiej.
Dobra, zdejmij ten.
Usiądź.
Na kluczyk chyba ma.
No.
Akumulator.
Miała być Honda niezawodna.
No cóż. Niestety mit o Hondzie takiej dobrej minął. Moto Addicts, tu się nic nie psuje. To tylko jest pod ustawka pod film. <laughs>
Dobra, palimy to.
Palimy to. Ty. O! <laughs>
Będzie reklamacja chyba tego motoru.
To taka ładna amerykańska była. Tam mieć kaski założone.
Miałem założony też na derli się, że mam założony kask.
Widzisz, teraz byś założył. Teraz w tym, tym, w tej, w tej czapce to wyglądasz jak szambonurek. <laughs> A kręci śrubki, Adek. Widzisz to? Tego jeszcze nie było.
Witam mnie na warsztacie.
<laughs>
Założymy się, że zapali.
<laughs>
Patrz, miga ta, migają kontrolki.
Ty! O kurwa. Dobry akumulator.
Akumulator ma zwarcie chyba.
Ta.
Tak mi się wydaje.
Bo tak skacze.
Twój giks weźmie miał zaszczyt mój kask trzymać.
Nie! Nie! Nie!
Toż nic się nie stanie.
Bo tam lata. Ty, co to za dziura, ty? <laughs>
To jest katapulta, jak ktoś mnie to... Chyba sobie jaja robi, że zgubiłeś tu śrubkę.
Ja pierdolę.
Ty no spadła, no taka.
A gdzie wpadła?
Czemuż? <laughs> Bo to jeszcze zejdzie.
Czekaj chwilę, moment.
A która śrubka? Od akumulatora?
No. Tak.
O ja by... Mm.
No człowieku jak na złość, nie?
A to mi się wpadło.
Ale widzisz, w ogóle na gaźniku chodzi, nie? A tam jemu to w ogóle zdechło.
Ale co to ty?
Nie, nic z tego nie będzie. Akumulator jest jebnięty.
Akumulator jest.
Co, padł całkowicie?
Tak, całkowicie zwarcie ma.
Wiesz, najlepiej to ten.
Te śrubki szukacie? Ja pierdzielę.
Dobra, czekaj, czekaj, czekaj.
Nie, nie znajdziesz jej. Uuu, dobra, akumulator ogarnę.
No, akumulator padł i teraz moto zostawione w dobrych rękach. Teraz akumulator do kieszeni. <laughs> A tam nie zmieści się jeszcze do tego? Poszedł jak przecinak. Poczekaj ta chwilę. Się ubierę.
Kur... Jak przysiadła.
<laughs> Ty nie będzie, nie będzie obcierała?
Ja pierdolę. Uwira mnie ten akumulator, k***a. Wyżej go podnieść.
<laughs> Ale klaty dostał.
Siadam.
Co to? <laughs> Z przodu dwa koła, z tyłu jedno.
Fajnie.
Agent jesteś?
Jestem.
Tak nie wyrażałeś swoich emocji, taki motor dziwny stał.
Ja tam.
Jako, jako żeś se dupę wyrwał, agent. <laughs> Daniel nie wie, o co chodzi. <laughs>
Ale się śmieję.
Ale luks, luks, luks.
Nie usłyszał.
<laughs> Patrz go, puka go, puka go. <laughs> Ojej. <laughs> Mówię, co on tam sięga? <laughs>
Co mi tam tu jest?
Szybkie. Daj, o...
No bo mi upi***ć zaraz.
<laughs> A teraz. <laughs>
Zaraz z buta będziesz szedł, kurwa. <laughs>
W, o, o ja pier...
O, fuck!
Pa. <laughs> Ja myślałem, że to spod tego, tego. Gigsa.
Passat jest zajebisty.
<laughs> I kolanko z pasażerem. <laughs> O, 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 o. <laughs> Kurwa.
Tak.
On ruszył z piskiem, nie? Tam, ze świateł.
A.
Tak.
Nie wiem, czy on, on chyba wiedział, że, że jemu tak kopci, jak ruszy tak z piskiem i chciał nas chyba opluć. <laughs>
Szczypowany jest.
Dobry, dobry, dobry. Dobry, dobry. O, o, też puściłeś trochę. Pokazałeś mu L W G. <laughs>
Strach ze mną jeździć.
Dobry.
Też.
Dzień dobry.
Dobry.
Nie.
<laughs> Jadziem. Trzymaj ta się. Hej, wychyl się leciutko. No i wracamy z Martusią. Zostaliśmy sami na placu boju. Wszyscy się rozjechali. Wracamy sobie.
A teraz najfajniej, a teraz najfajniej.
A teraz najfajniejsza pogoda, najładniej. Słońce zachodzi, przyjemnie się jeździ. Zostaliśmy sami. Teraz, teraz dalszy, dalsza część vloga to randka nasza. <laughs>
<laughs> Weź, otwórz drzwi i otwarte okno.
A co, kto to? Zatrzymuje ktoś nas. Kto machali, żeby się zatrzymać? Wesele jakieś pewnie.
Jakieś dzieciaki najebane.
Zawracamy?
Nie, przestań.
Wiesz co, to wesele jakieś było i może chcieli bramę zrobić albo coś.
Skakałem. Tak, tak.
Żebym wjechał na, na, na salę. <laughs> Żebym wjechał na salę, spalił kapora.
<laughs> Tak.
Zaraz wyłączamy kamerę, bo jest randka rozbierana.